Cześć, dzień dobry. Przed Wami gravel marki Velo de Ville, model G czterysta. I zapytacie, gdzie tu silnik i gdzie tu bateria, bo ta niemiecka marka w zasadzie specjalizuje się w rowerach ze wspomaganiem o-, elektrycznym. Otóż ten model nie ma takiego wspomagania, jest, można powiedzieć, tradycyjnym rowerem. Jak się sprawuje na szlaku, do czego służy, po co mu błotniki, bagażnik, lampki, yy, i te tajemnicze przeloty, o tym dowiecie się w tym materiale. Grzegorz Miedziński, Polski Caravaning, zapraszam. Jeśli chodzi o napęd, to w tym modelu użyto grupy Shimano G R X. Z przodu dwa blaty o ilości zębów, większy czterdzieści sześć, mniejszy trzydzieści oraz z tyłu, e, kaseta. Obydwie przerzutki oczywiście również, e, Shimano G R X, a na kokpicie klamką manetki, e, również z tej samej grupy. Mm, osoby, które nie korzystały nigdy z tego typu hamulców, y, i, e, manetek, to podpowiem od razu. Tym zrzucamy bieg, y, na twardszy, czyli niżej, tym wrzucamy wyżej, analogicznie w dru-, z drugiej strony. Dodatkowo piasty oczywiście również, y, Shimano, a ta przednia, y, jeszcze magazynuje nam tutaj energię, aby za pomocą tego przewodu dostarczyć, y, energię elektryczną do naszej lampki. Więc można powiedzieć, jest to pewnego rodzaju dynamo, ale w pieście. Podczas jazdy zarówno w terenie miejskim, jak i w dalsze trasy, y, na plus z pewnością, y, ocenimy szeroką kierownicę. Y, w tym tak zwanym górnym chwycie wygodnie jest, y, trzymać. Y, możemy obniżyć, y, rękę lub po prostu złapać w ten sposób. Dolny chwyt bardzo rzadko raczej używany, tylko przy zjazdach w dół bądź, e, jakichś tam przyspieszeniach. E, mamy dość wygodną pozycję, ręce właśnie możemy w przynajmniej trzech, czterech pozycjach ustawić, więc to nam pozwala zmieniać tą pozycję i pochylenie kręgosłupa, dzięki czemu, e, no, wbrew pozorom możemy z-, nie siedzieć cały czas w tej samej pozycji, e, i dzięki temu, e, nie czujemy takiego statycznego zmęczenia. Wspomniane na początku materiału, e, tajemnicze przeloty są to nagwintowane otwory, na których możemy montować no, różnego rodzaju, e, akcesoria. I jeśli chodzi o dolną oraz, e, e, tutaj podsiodłową rurę, no to standardowo można tu montować koszyki, celowo trzy, bo albo jest bardzo duży rozstaw koszyka i długi taki półtora litrowy bidon można zamontować, no albo jeśli mamy odpowiednim kształcie, albo chcemy go bliżej mieć, no to można na te dwa lub na te dwa zamontować. Analogicznie e, bidon kolejny lub jakąś małą torbę można zamontować na przednim widelcu z jednej i z drugiej strony. I też stosowane są e, choćby w wyprawach rowerowych, czyli tak zwanym bikepackingu, małe torebki tutaj na górę, dodatkowo na kierownicę. No i mamy także bagażnik, na którym możemy zamontować sakwy. Dodając do tego pełne błotniki, mamy w zasadzie gotowy rower albo do jazdy do pracy, gdzie możemy do sakwy z tyłu zamontować, w sakwie zamontowanej na bagażniku wsadzić laptop, ubrania na przebranie i tak dalej, lub takim gotowym rowerem wybrać się na całodniową czy nawet kilkudniową wyprawę, wyposażając go w różnego rodzaju sakwy oraz elementy, które właśnie na wspomnianych tych punktach możemy zamocować. Paradoksalnie plusem tego, że rower nie ma wspomagania, jest jego niższa waga, no bo rower nie ma silnika ani baterii, dzięki czemu nie będzie problemu z jego podniesieniem i wstawieniem na bagażnik w naszym kamperze, czy nawet na dach naszej osobówki.
G czterysta występuje w czterech rozmiarach ramy, czyli czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć oraz sześćdziesiąt. Czemu taki rozstaw? Myślę, że jest to celowy zabieg producenta, aczkolwiek uważam, że rozmiar pięćdziesiąt lub pięćdziesiąt cztery też mógłby być przydatny. Niemniej współczesne geometrie doprowadzają do sytuacji, w której rower jest na tyle uniwersalny, że można go dopasować do większości populacji naszej, do większości parametrów naszego społeczeństwa i zamiast tworzyć sześć czy siedem rozmiarów, tworzy się cztery z odpowiednią geometrią, tak żeby osoby o danej wzroście, danej długości nóg, ramion mogli komfortowo korzystać z rowerów. Istotnym parametrem przy współczesnych gravelach jest kąt główki ramy, inaczej nazywany kątem rury sterowej. W Velo de Ville G czterysta ten parametr wynosi między siedemdziesiąt jeden stopni dla najmniejszego rozmiaru poprzez siedemdziesiąt jeden i pół do siedemdziesięciu dwóch przy największych rozmiarach. Daje to lepszą stabilność prowadzenia roweru, a w górnym chwycie, trzymając szeroko kierownicę, jesteśmy w stanie dobrze kontrolować rower podczas zjazdów czy jazdy po wertepach. Warto zaznaczyć, że dwadzieścia kilka, trzydzieści lat temu rowery górskie, czyli M T B, miały bardzo zbliżony, żeby nie powiedzieć taki sam kąt główki ramy i one były rowerami do jazdy terenowej. Teraz nie wielokrotnie określany przeze mnie jako rower najbardziej uniwersalny, czyli gravel, ma właśnie takie elementy, można powiedzieć, łączące rower szosowy z dawnym rowerem M T B. Marka Velo de Ville przyzwyczaiła nas już do możliwości konfigurowania wyposażenia naszego roweru. Jest tak również w modelu G czterysta. Mamy do dyspozycji dwa rodzaje napędów, czyli Shimano G R X czterysta lub sześćset, odpowiednio z ilością dwudziestu lub dwudziestu dwóch biegów. W opcji wyboru mamy również gamę ponad piętnastu różnych kolorów. Dodatkowo możemy wybrać takie akcesoria jak oświetlenie czy błotniki. Model wyposażony jest w przedni widelec z włókna węglowego, czyli z karbonu. Zmniejsza to nieco wagę roweru i zapewnia lepsze właściwości tłumienia w porównaniu z widelcem aluminiowym.